He, he, Jezu, co tu się dzieje?
Wiesz co, ja mam wrażenie, że rywalizacja właśnie wkracza na najwyższy poziom.
Ja chyba wygrałam razem z tobą <laughs> tu dzisiaj.
Ej!
Pią!
O nie! Nie! Nie!
Boże, kochaniutka, nie idź tam do niej, nie idź, zostań.
Zastanów się! Zastanów się! Niech to nie będzie taki okrutny zwrot akcji.
Nie wolno.
Ja cię proszę! Ty mi daj szansę!
Dobra, to my już to my idziemy. Nara, Tomson. Chodź. O, tutaj kartka.
O, wypadło, dziękuję.
To na pewno nie wy.
Oficjalnie witamy
W ósmej edycji The Voice Kids!
A ponieważ to będą ostatnie przesłuchania w ciemno, to mimo wszystko nie odchodźcie za daleko od telewizorów.
Paulina, my musimy uspokoić to towarzystwo.
Koniecznie.
Hej, hej, co wy robicie?
Ej, ej, panowie, panowie!
Hej, spokój, hej!